Klikam M dziewięć Ruby! Skina z ostatniego filmu z C S G O Skinsa wygrywa, gratuluję serdecznie, odezwij się na Discordzie na kanale, odbierz skina. Do wygrania dzisiaj ten skin, jeśli chcesz go zdobyć, zostaw oczywiście suba z dzwonem, łapę w górę pod filmem, oglądaj film do końca, żeby poznać hasło konkursowe, no i oczywiście użyj kodu kroxxi na C S G O Skinsie, logujesz się z linku, zapisujesz, klikasz tutaj i wpisujesz oczywiście kodzik kroxxi przez dwa iks, otrzymasz wtedy dziesięć procent więcej do każdej wpłaty skrzynki na start za free i jak ładujesz z kodem kroxxi, no to czeka na ciebie kosa, kałaszek, taka A W P. Im większa wpłata, tym większa szansa na wygraną. I jak uda Ci się wygrać, to skina od razu po wpłacie do ekwipunku dostajesz. Zapraszam Cię na stronę PirateSwap, gdzie w bardzo prosty sposób możesz kupować i wymieniać swoje skiny. Na stronie dostępne są również konkursy, gdzie po spełnieniu kilku prostych wymagań masz szansę zdobyć skiny całkowicie za darmo. Możesz również wykonać specjalne zadania, dzięki którym możesz zdobyć darmowy balans na stronie. Z kodem promocyjnym kroxxi otrzymasz aż trzydzieści pięć procent bonusu do doładowania. Link w opisie. A my dzisiaj mamy spory budżet, bo prawie trzydzieści koła. Mam nadzieję, że w końcu nadejdzie piękny dzień, gdy wyjdę na plus, bo nie ukrywam, te ostatnie odcinki tak chyba niezbyt za dobrze mi szło, więc dzisiaj zaczynamy z grubej rury skrzynką Scarlet na trzy osoby. Taka bitewka, pięć tysięcy dwieście pięćdziesiąt złotych, więc liczymy oczywiście, że ta skrzynka zakręci dla nas jakoś po bożemu i no taki karambit Ruby, ojejku, ojejku, jak mi się taki karambit marzy. Zaczynamy koską, A Print Stream trzy stówy, Battle Skirt, ok. No ta kosa, no ciężko, żeby nie była najdroższa spośród tych skinów. Jest kolejny nóż do naszego E Q na M K pięć stów. Mm, no ile tego awsy? pięć stówek też. Okej, no póki co mamy przewagę, więc myślę, że będzie to bitwa raczej taka, oj, no chciałem powiedzieć, że będzie łatwa przeprawa, ale nie no, już wygraliśmy na sto procent, trzy tysiące pięćset złotych i dziewięć koła z pierwszej bitwy. No zaczęcie fantastyczne, stary, tak? Trzeba sobie powiedzieć, to było zaczęcie, jakiego potrzebowaliśmy. No to może Gemstone'ik podboostowany, co? <laughs> Nie pamiętam, kiedy uderzałem w tą skrzynkę, ale pięć takich skrzynek kosztuje nas szesnaście tysięcy osiemset. To jest bitwa, stary, za którą musisz zostawić w tym momencie koniecznie łapkę w górę, bo jak ją przegram, będzie mi bardzo smutno. Więc trzymaj kciuki, proszę, stary. szesnaście tysięcy osiemset w tej bitwie. Falchion, Gamma Doppler, no niestety drop lepszy u mojego przeciwnika, ale zobaczmy, jeszcze cztery skrzynki przed nami. No jest teraz dla nas bardzo ładny Falchionik Marble Effect, ale niestety troszkę tańszy od tego Gamma Dopplera. Lecimy dalej, no teraz znowu ten Falchion, tym razem StatTrak Factory New. Ale Bowie trzy dwieście? Co? To nie, jeszcze bajonet dla niego. Dobra, G G, pograne. Ale jestem zły na siebie, ty. Jestem tak zły, siedemnaście koła tak przepuścić, nie? No, G Z pani prowadzący, nie? Ale odklejka gigantyczna tu wleciała. No dobra, co teraz? Co teraz, żeby tutaj spróbować jakoś to ratować? Może skrzynka Ametyst nie. Ametyst jest za droga. Ta ile? trzy dwieście. Dobra. Jak trzeba ratować, no to... Kurczę, nie pamiętam, kiedy mnie tak odklejało, jeśli chodzi o bitwę, nie? Ale dzisiaj naprawdę fajny, sowity budżet na ten film, więc no pozwolicie mi się odkleić chyba raz na jakiś czas, co? Raz na jakiś czas to można, tak weekend. Kurwa mać. No tam mnie odkleiło, co? A W P Fate, M K Fate dla nas, ale to jest dwa tysiące dwieście i ostatnia skrzynia zadecyduje. Print nie, no to nic nie da, to nic nie da, stary. Ja nie mogę, no. Dlaczego nie mogę czegoś wygrać takiego, wiesz, takiego mega wow? No nie pamiętam, kiedy jakiegoś takiego mega wow skina trafiłem, nie? Na C S G O skinsie. Dobra, sześć skrzynek z A W P. Ja wiem, że ta skrzynka, no takie trochę love-hate relationship mamy z nią. No ale spróbujmy. Spróbujmy, bo to jest w tym momencie tak naprawdę chyba jedyna możliwość wrócenia do tego filmu, a jest to możliwością trafienia ładnej A W P, tak? I drogiej przede wszystkim, w dobrym stanie. Więc trzymam kciuki, że ta hydra tutaj... Nie no, to jest kurwa żart jakiś, nie? Well worn jeszcze. A, dobra, jeszcze trzy skrzynki. No jeszcze jest szansa. No w teorii, póki skrzynka w grze, póki skrzynka w grze, to wiesz, wszystko jest możliwe. No a została ostatnia. Jak to przegramy, dwa tysiące mi zostaje. Proszę. Dobra, no powiem tak, no jest tragedia w nie? <laughs> Jest tragedia fest. Zostało mi dwa koła. Mam plan. Mam pewien plan, ale to jest tak głupi plan, że, że, że sam chyba nie wierzę, że go robię. Czy ja miałem dwa jeden trzy siedem w balansie idealnie, czy nie? Tak mi się wydaje. Albo coś pierdolę. dwa procent ruby. Jedna skrzynka. Cztery osoby tryb shared. To jest ta odklejka. Jeżeli poleci ten ruby, to nie wiem. Chciałem powiedzieć, że robię świecę, ale, ale chyba niezbyt bym chciał. Dobra, trzymajcie kciuki. Proszę. No, zajebiście. No to co? Sprzedajemy. Mamy jeszcze jakieś tokeny. Możemy to wymienić, ale ile to nam da? Tak naprawdę. Ile to nam da? Zaraz się okaże. Ej, kosy dostaliśmy, patrz, tysiaka dostaliśmy, okej, super. Mamy jeszcze trochę tokenów tutaj. Mogę sobie coś takiego kliknąć, mogę sobie coś takiego kliknąć. Jeszcze jeden taki nóż mogę sobie kliknąć. I lecimy. trzy tysiące siedemset złotych. piętnaście koła jeszcze mamy. A, to już. Okej, zostawmy. Ej, pięć koła udało nam się uzbierać. Dobra, mamy jeszcze tutaj szansę na powrót. Jest jeszcze szansa na odkucie. Nie wszystko jeszcze stracone. siedem skrzynek. Robimy coś takiego, więc trzymajcie kciuki, żeby w końcu mi dzisiaj oddało. Bo jak mi dzisiaj nie odda, to nie wiem, no będzie dzisiaj tragedia, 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 stary. Lecimy. A ty, jak chcesz wygrać skina, możesz napisać Czy wolisz grać na padzie, czy na klawiaturze? A jak tak, to w jaką grę ci się gra najlepiej na padzie, czy na klawiaturze? Może tak. Tak sobie napisz dzisiaj, nie? Więc skrzynek, proszę. No to musi być bitwa, która da nam hydrę. Jeśli nie da nam hydry, to jest pograne, stary. To jest pograne na dzisiaj, nie? Takie zerowanko. Takiego zerowanka dawno nie było chyba, nie? Ale raz na jakiś czas trzeba się wyzerować. Tak wiesz, tak perfidnie się wyzerować po chamsku. Mam takie wrażenie. Ostatnia skrzynia, stary. Trzymaj kciuki. To jest wszystko albo nic. W tym momencie A W P Desert Hydra! Jest, patrz! Wywróciłem ją sobie! I dzień dobry! dziesięć koła prawie. Dobra. Powiem wam tak. Ja wróżbita Kroko dzisiaj jestem, nie? Patrz, co się dzieje teraz. M dziewięć Ruby. Poproszę. Poproszę M dziewięć pierdolone Ruby. Mamy na coś takiego. Cztery skrzynki. Proszę. No to jest, to jest giga odklejka, nie? Ale chciałem to zrobić od początku filmu, ale jak przypierdoliłem większość balansu, mówię, nie, no nie ma opcji, żeby to się udało, nie? Ale dobra, cztery skrzynki, mam nadzieję, że wystarczą. Lecimy, proszę. M dziewięć Ruby, przypominam, że takie cacuszko ponad siedemdziesiąt koła kosztuje najtańsza wersja. Więc trzymajcie kciuki, jest talon, ale to jest ile? Z trzy tysiące. dwa tysiące siedemset nawet, jeszcze dwie skrzynki, trzymajcie kciuki. M dziewięć, pierdolone Ruby. Proszę, to jest chyba skrzynka jeden procent. Trzymajcie kciuki. Powiem tak, zjeżdżamy na dół i czy stać mnie na tę najdroższą? Stać mnie oczywiście. Zostaw łapę w górę, stary, jak jeszcze tego nie zrobiłeś. Zostaw łapę w górę, a ja klikam M dziewięć Ruby! No, chuja nie Ruby.